Halo, halo, dzień dobry bądź dobry wieczór, w zależności od pory, w której to oglądasz. Dzisiaj historia André, dość długa historia, mam nadzieję, że wam się spodoba. W związku z tym od razu przechodzimy do tej historii, której źródło znajdziecie w opisie tego filmu. Zaczynamy. Przeżyłem własną śmierć w wyniku wypadku przy pracy, który zdarzył się ponad 5 lat temu. Podzielę się z wami owocami tego wydarzenia, owocami o smaku subtelnym i upajającym, choć słowa często nie potrafią wyrazić pełni tego, czego doświadczyłem. Było piątkowe popołudnie. Od 2 dni z pomocą Marka, kolegi z pracy, próbowałem zlokalizować usterkę spektrometru, urządzenia do analizy cząstek zawieszonych w cieczy. Krótko po 15 usiadłem na wysokim stołku i sięgnąłem w kierunku palnika plazmowego, umieszczonego centralnie wewnątrz 2-metrowej kwadratowej metalowej kolumny. Aby dostać się do pewnych mechanizmów, musiałem zdjąć osłony otaczające kolumnę. Oparłem ciało o jedną ze ścian, a obie ręce położyłem na górnej krawędzi tej ściany oraz drugiej prostopadłej do niej. Stałem niestabilnie. Niewiele wiedziałem o tym urządzeniu. Ustawiłem się tak, by sprawdzić zapłon palnika, a Mark miał go uruchomić. Staliśmy twarzą w twarz, choć on znajdował się jakieś 2 metry na prawo ode mnie. Obsługiwał panel sterowania, pochłonięty ekranem komputera, na którym wyświetlały się parametry, na które czekaliśmy od 2 dni. Zapytał mnie, gotowy do startu? Odpowiedziałem, tak. Nacisnął włącznik, nie odrywając wzroku od monitora. W jednej chwili zostałem całkowicie sparaliżowany, przywarty do metalowej konstrukcji. Poczułem przenikliwe ciepło i nieznośny fizyczny ból. Krzyknąłem, ale z moich ust nie wydobył się żaden dźwięk. Zrozumiałem. Poraził mnie prąd. Wiedziałem, że umrę. Nie zdawałem sobie jeszcze sprawy, że moja klatka piersiowa spoczywała na 4 rezystorach elektrycznych ułożonych równolegle jeden na drugim. Najwyższy z nich, tuż poniżej moich ramion, przewodził prąd stały o napięciu 4000 V i natężeniu 5 amperów. Drugi na wysokości serca, prąd zmienny 220 V i 10 amperów. Pozostałe dwa przewodziły prąd niskonapięciowy o niewielkim natężeniu. Rozpocząłem wewnętrzny dialog. Nie, no nie chcę umierać, to o wiele za wcześnie. Tak wiele muszę zostawić. Nie, to nie może być teraz, to absurd, kompletna głupota. Moje dzieci są jeszcze takie małe. Nie mogę ich porzucić, tak bardzo je kocham. Co się z nimi stanie beze mnie? Dlaczego ja? Dlaczego teraz? Jestem ojcem 3 wspaniałych chłopców. 10-letniego Aleksandra, 7-letniego Krzysztofa i małego Dawida. Byłem przerażony. Ale co mogłem zrobić? Mark wciąż wpatrywał się w parametry na ekranie. Nie zauważył niczego, bo mój krzyk był bezgłośny.
Nie mogłem już dłużej wytrzymać. Cierpienie było ponad ludzkie siły. Ta tortura musiała się skończyć natychmiast. Czułem, jak opuszcza mnie wszelka energia. Moja fizyczna i psychiczna odporność rozpływała się w nicość. W końcu poddałem się śmierci. Przed oczami stanęły mi obrazy wszystkich rzeczy materialnych, do których byłem przywiązany. Samochód, mieszkanie, meble, przedmioty. Żegnałem się z nimi na zawsze. Potem pojawiły się obrazy więzi emocjonalnych, moje dzieci, rodzice, kobiety, które kochałem, przyjaciele. Ich także opuszczałem na wieki. Ten proces był błyskawiczny, intensywny, nieodwołalny. Wreszcie zatarł się mój własny wizerunek poczucia tożsamości. Całkowicie wyzwolony od przywiązań i koncepcji, André przestał istnieć. W tym momencie otworzyły się drzwi do nieskończonej, przepełnionej szczęściem świadomości. Oślepiła mnie intensywna światłość. Zanurzyłem się w bezmiarze wszechobecnej, wiecznej miłości. Byłem już tylko spojrzeniem, które obejmowało kąt ponad 180 stopni z nieprawdopodobną ostrością. Unosiłem się nad ciałem, które wciąż drżało porażone prądem. Tam, gdzie byłem, czułem taką błogość, że cały horror tej sytuacji wydawał mi się czymś zupełnie normalnym. Nie było już fizycznego bólu, myśli, koncepcji, granicy między życiem a śmiercią, różnicy między dobrem a złem. Słowa stały się zbędne, bo wszystko było miłością, a ja wieczny. Pozostałem doskonale neutralnym obserwatorem, całkowicie wolny i bezgranicznie szczęśliwy. Ogarnęła mnie miłość o boskiej mocy, która unicestwiła wszelki lęk, wszelkie mroczne myśli, wszelkie poczucie czasu i przestrzeni. To było przeżycie przekraczające wszelkie wyobrażenie. Pozwoliłem sobie płynąć ku temu Edenowi, gdzie wszystko jaśniało nieznanym pięknem. Kolory były bardziej nasycone, dźwięki czystsze. Odkryłem w sobie nieznaną dotąd przenikliwość i autentyczne uczucia o intensywności nieporównywalnej z niczym, czego doświadczyłem wcześniej. Jak błyskawica zobaczyłem przebłysk całego mojego życia i uświadomiłem sobie, jak wiele niepotrzebnych, fałszywych uczuć pozbawiło mnie prawdziwego szczęścia. Kochałem oszczędnie, z przesadną skłonnością do osądzania. Zrozumiałem, że bałem się kochać i poczułem głęboką gorycz, patrząc na to duchowe ubóstwo. Odkryłem, że miłość jest naszą prawdziwą naturą, a wszelka słabość na tym polu ma katastrofalne skutki dla naszego życia i dla całej ludzkości. Paradoksalnie w stanie, w którym się znalazłem, całe życie nabrało sensu. Nie miało znaczenia, czy było dobre, czy złe, szczęśliwe, czy nieszczęśliwe, długie, czy krótkie. Nie miało to żadnego znaczenia, ponieważ wszystko było dobre.
Alchemia miłości umożliwiała prawdziwe poznanie wszechświata i nadawała sens każdemu indywidualnemu i zbiorowemu losowi. Była tam świetlista obecność, tak kochająca, że czułem się kochany, jak nigdy przedtem. Jej blask przenikał moją duszę, a jej wiedza była nieskończona. Wiedziałem, że jestem w świecie, gdzie wszystko jest możliwe. Nie istniały żadne bariery. Moja świadomość mogła poruszać się w trzech wymiarach z prędkością myśli. Po wzniesieniu się w tę boską przestrzeń bez wahania natychmiast zstąpiłem, by znaleźć się nad placem zabaw w przedszkolu mojego małego Dawida. Nie miałem już żadnych punktów odniesienia w czasie i przestrzeni, ale wiedziałem, że on tam jest. Wpatrywałem się w niego, czując naszą miłość z emocjonalną siłą i pięknem dzieła sztuki. Doświadczyłem jej z zachwytem. Dawid bawił się z kolegami, śmiejąc się beztrosko. Jego śmiech docierał do mnie z krystaliczną, harmoniczną czystością. Zbliżyłem się do niego. Jego twarz promieniowała radością, która zalała moją bezcielesną istotę. To było prawdziwe kosmiczne zjednoczenie. Podobnie odwiedziłem dwójkę starszych synów, Aleksandra i Krzysztofa. Byli w szkole podstawowej kilometr dalej, skupieni na lekcjach. Patrzyłem na nich z tym samym szczęściem. Pozwolę sobie przerwać opowieść na moment. Obie szkoły znajdują się 2 kilometry od miejsca wypadku. Ten szczegół jest jednak bez znaczenia. Gdyby były oddalone o setki kilometrów, dotarłbym tam równie łatwo. Jestem tego absolutnie pewien. Mój czysty duch wzniósł się znów w nieskończoną przestrzeń świetlistej jasności. Z zachwytem kontemplowałem słońce promieniujące żarliwą miłością. W sercu tego światła z niezwykłą wyrazistością zobaczyłem twarze moich dzieci, jaśniejsze i prawdziwsze niż kiedykolwiek wcześniej. Usłyszałem ich głosy, które prosiły mnie, bym wrócił do ciała. Chciały, abym odzyskał ciało, by mogły czerpać z blasku miłości, który teraz we mnie zamieszka. Przemawiały językiem czystej telepatii. Nie mogłem oprzeć sile ich woli, mimo gorącego pragnienia pozostania w tym raju. Ponownie znalazłem się nad swoim ciałem, widząc przed sobą obraz ich świetlistych twarzy otoczonych migoczącą barwną aureolą. Poprzez rodzaj telepatii, której nie potrafię opisać znanymi mi pojęciami, przekazałem w duchu Markowi prośbę, by nacisnął przycisk awaryjnego zatrzymania. Zrobił to natychmiast, wszystko ucichło. Później Mark opowiadał mi, że zareagował odruchowo. Zrobiłem to, bo poczułem, że dzieje się coś bardzo dziwnego. Musiałem natychmiast wyłączyć maszynę. Powróciłem do ciała, a moje pole widzenia gwałtownie się zwęziło.
Musiałem wrócić, by móc wypełnić swoją dalszą ścieżkę, by zrealizować swoje zadanie i przekazać miłość, którą otrzymałem. Byłem tak szczęśliwy w tamtym stanie, że powrót do ciała był niezwykle trudny. Stanowił jednak przypieczętowanie nieuniknionej odpowiedzialności za mój własny spokój ducha i emocjonalną równowagę moich bliskich. Wybór narodzin i śmierci nie należy do nas. Decyzja ta należy do owej dominującej świadomości, czy kosmicznej obecności, którą tak intensywnie odczuwałem. Ta istota była tak doskonała, tak świetlista i kochająca, że ośmieliłbym się nazwać ją Bogiem. Nie miała jednak nic wspólnego z Bogiem opisywanym w księgach religijnych. Poczułem ból i zdałem sobie sprawę, że ciało jest sparaliżowane. Serce biło słabo, z trudem łapałem oddech. Wewnętrzne strony dłoni miałem poparzone. Ramiona i barki uległy tak gwałtownemu skurczowi, że wyglądałem jak stare, powykręcane drzewo. Czułem się głęboko upokorzony tym stanem fizycznym, uwięziony w ciele. Przez moment zapragnąłem z całej siły wrócić na drugą stronę, ale było to już niemożliwe. Znalazłem się pod opieką lekarzy. Spałem bez przerwy przez 2 doby. Kiedy się obudziłem, usłyszałem słowa jednego z nich. Ma pan za sobą niewyobrażalnie ciężkie chwile. Cudem uniknął pan śmierci. Najgorsze już minęło. Został pan porażony prądem o napięciu 4000 V i w sumie natężeniu 5 amperów przez około 20-25 sekund. Skurcz mięśni, jakiemu uległo pańskie ciało, odpowiadał sile 2 ton. To tak jakby podnosił pan ten ciężar przez cały czas trwania porażenia. Mimo że jestem wysportowany i mam bardzo silne serce, mój powrót do życia to medyczny cud. Przechodzą mnie dreszcze, gdy piszę te słowa. Moje ciało zapamiętało intensywność tamtego przeżycia. Za dreszczami napływają łzy. Ten wypadek otworzył mi drzwi do wieczności. Każdego dnia ogarnia mnie nostalgia za utraconym rajem. Czasami wręcz żałuję, że wróciłem do życia w ciele. Nie potrafię już żyć tak jak przedtem. To wydarzenie wywróciło moje życie do góry nogami. Jakby magiczna pochodnia oświetliła wszystkie mroczne zakamarki mojej egzystencji. Podjąłem fundamentalne decyzje i w każdej chwili staram się wcielać je w życie. Mają jeden cel: próbować kochać intuicyjnie, z głębi serca. Moja percepcja i przenikliwość niezwykle się wyostrzyły. Gra pozorów, płytkie relacje, plotki, to wszystko naprawdę mnie męczy. W każdym kontakcie z drugim człowiekiem, przelotnym czy trwałym, staram się budować autentyczne, bezinteresowne uczucia. Dzięki temu rodzą się teraz szczere, dające radość przyjaźnie. Jednak otwieranie ramion i serca we współczesnym społeczeństwie przeżartym przez niskie uczucia, egoizm, zazdrość, pożądliwość, zaborczość, nienawiść, które są w istocie skutkiem nieuzasadnionych lęków, spycha mnie na margines. Moja dobra wola rozbija się o mur obojętności, często jestem odrzucany. Obserwator tego grzęzawiska ludzkich spraw.
Pływam melancholijnie po oceanie samotności. Gotów pomagać, poświęcam swoją energię, by nieść innym, zwłaszcza moim bliskim, płomień szczęścia wolnego od lęku. Przyznaję, często brakuje mi w tym zręczności. Wiele prób kończy się niepowodzeniem, a każde rozczarowanie przynosi prawdziwą rozpacz. To objawienie jest niezwykłym darem od Boga, ale jakże trudnym do udźwignięcia w codziennej rzeczywistości. Jak odnaleźć spokój, szczęście, błogostan i miłość, które czułem po tamtej stronie? Jak żyć dalej z taką pamięcią? Wiem, że muszę tu być, wypełnić swoje przeznaczenie. Bez tego przekonania, które stało się siłą napędową moich działań, pogrążyłbym się w głębokiej apatii. Przeszłość obfitowała w wydarzenia i uczucia, z których dziś pozostał mi ledwie posmak. Obudźmy ducha. Porzućmy przywiązanie do ciała i umysłu, by z pokorą przyjąć czysty diament raju. Jak mówi święta Bernadeta Sobiorios, nie obiecuję ci szczęścia na tym świecie, ale w innym. Epilog. Dzieląc się tą historią, nie zmuszam nikogo, by mi wierzył. Akceptuję sceptycyzm. Mam jednak głęboką nadzieję, że moja opowieść zabrzmi wiarygodnie i skłoni każdego czytelnika do refleksji w intymności własnego serca, ponieważ ta historia wydarzyła się naprawdę.